Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Isander, a to już ostatni materiał, jeżeli chodzi o betę Evolve. Postaram się Wam teraz przedstawić nadal grę Krakenem, ale już troszeczkę w lepszym wydaniu. Pograłem sobie nim trochę, już wiem, o co chodzi mniej więcej z tymi skillami, jak one tutaj wyglądają i jak je użytkować. Mam nadzieję, że nie będę tak lamił i że uda mi się przynajmniej awansować, czy ewoluować do trzeciego poziomu, do trzeciego stage'a. Czy wygramy, czy nie, nie wiem. To, o tym się po prostu przekonamy w międzyczasie. Wszystko zależy od teamu tutaj przeciw, przeciwnego. Dobrze, więc już tutaj nie przedłużając, rozpocznijmy rozgrywkę. Jako pierwszy skill dam sobie może tym razem Vortex. Bardzo ciekawy jest to skill. Jako, jako perka Feeding Speed Rate. To jest jako pierwsza gwiazdka. Mam nadzieję, że tam dalej będziemy mogli jeszcze szybciej mm, zdobyć szybsze właśnie mm, szybsze jedzenie, tak, że tam więcej po prostu będziemy dostawać z tego jedzenia, z pochłaniania innych bestii, żeby móc szybciej ewoluować. No bo co tu dużo wam mówić. Jeżeli chodzi o bestie, to już nieraz powtarzałem, że największe szanse mamy będąc na trzecim stage'u. Na pierwszym mamy bardzo małe szanse, jeżeli chodzi o to, żeby pokonać łowców. Na drugim jest to możliwe, a na trzecim nie jest to nawet zbyt trudne, jeżeli dobrze umiemy operować bestią, a nasi przeciwnicy nie są jakimś zgranym teamem, tylko po prostu jakiś tam skirmish random i tak dalej. Trochę widzę, gra długo się wczytuje. Powiem wam szczerze, z jej działaniem miałem większego problemu. Do tej pory miałem jakiegoś tam, mm, raz mi się po prostu wysypała, jakieś tam błędy wyskoczyły, ale tak z grubsza to wszystko jest ok w niej. Mm, troszeczkę ich tutaj właśnie zmylimy, łowców, i pójdziemy sobie tędy, skradając się. Tam posłałem ślady, a my sobie pójdziemy troszeczkę w tym kierunku. Ok. I teraz już przyspieszymy troszeczkę kroku, żeby odsunąć się od tamtego miejsca jak najdalej. Hmm. Tak, tutaj mamy troszeczkę stworów, bardzo dobrze. Wcinajmy je jak najszybciej, aby tylko ewoluować. Tu mamy większego stwora. Bardzo dobrze. Jedzmy go.
Może nam się to uda, żeby jednak ewoluować mm, przed w ogóle jakimkolwiek spotkaniem z łowcami. Bardzo ładnie ten vortex, jak widzicie, tutaj pochłania. O, o. I wykrakałem łowcę sobie pod same nogi. Szybko się jednak wycofujmy stamtąd. Gdzie on jest? Tam jest. Jedzmy szybko te bestie, które tu są martwe. Ups, to może być błąd, który kosztował nas życie, ale nie. Udało się. Bardzo jest y, mobilny ten Kraken. Y, w porównaniu z Goliatem te latanie naprawdę y, przyspiesza tutaj nasze podróże. Szkoda, że nie możemy właśnie takie wysokie półki się wspinać. To by było dopiero fajne. Trochę jesteśmy ograniczeni. Nie, nie wiadomo czemu niby twórcy stworzyli mapy, które nas ograniczają. Moim zdaniem to nie powinno być tak. Mapa, jeżeli jest, to powinna być całkowicie dostępna dla gracza, a nie jakieś kurde zamknięte, zamknięte wersje map. Aż się prosi o to takim latającym stworem, żeby jednak się wbić do góry gdzieś. Na samą górę, popatrzeć sobie, zawieść do księżyca. O nie, usłyszałem już tutaj łowców. No i niestety wpakowałem się prosto, prosto w nich. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze z tego wyjść. Jak widzicie, już tutaj mniej więcej wiem, o co chodzi. Jeżeli jesteśmy w powietrzu, to atakujemy taką kulą jakby elektryczności, coś w tym stylu. A jak jesteśmy na ziemi, to atakujemy normalnie jako melee. Z tego, co tutaj widzę po nikach, chyba gramy z jakimiś Polakami. Może któryś to <laughs> obejrzy ten filmik, to prosiłbym napisać w komentarzu, i jakim się ze mną walczyło. Za lekko pewnie tutaj w tym momencie nie będą mieli. Bardzo ładnie nam to idzie. Póki co. O, już nam zeszło tutaj, jak widzicie, te pole siłowe. Kurde, ale jesteśmy spowolnieni niestety. Jeszcze poślemy im Vortexa na pożegnanie. I odsuńmy się stąd jak najdalej. No jak widzicie, mapy są ograniczone niestety. Wielka szkoda, że nie możemy sobie gdzieś dalej popchnąć, ale tutaj akurat to rozumiem. Mm, ze względu taki, że po prostu... Wow, wow, wow. Nie, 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 ta bestia jest zbyt duża, żeby z nią tutaj walczyć.
Jak na razie. Nadal nie ewoluowaliśmy w ogóle. Co niestety jest bardzo, bardzo niekorzystne dla nas w tym momencie. Na takim poziomie właśnie, jakim jesteśmy teraz, to jesteśmy bardzo słabi i jesteśmy dosyć łatwym celem. Szybciutko, może teraz się to uda, dokładnie. Chociażby, chociaż udało nam się osiągnąć drugi poziom. Mam nadzieję, że uda się też i trzeci. Jeżeli chodzi o to, co teraz dam. Dam Aftershocka. Bardzo fajny skill. O nie. Łowcy już tutaj dobiegli. Zdążyli wypuścić nawet niestety te swoje, to swoją pułapkę, której bardzo nie lubię. Nie jest to dosyć y, dla nich prosta akurat walka. W ogóle myślę, że po prostu mm, trudniej się walczy też z Krakenem w porównaniu z Goliatem. Kraken wydaje mi się po prostu być bardziej mobilny i ta walka oczywiście też na odległość to też swoje robi. Przyatakujemy ich troszeczkę z bliska ty. Zawsze trochę nam to pomoże. Pięknie, uszkodziliśmy ich. I teraz szybciutko się stąd wycofamy. Mam nadzieję, że oni tam będą starać się przywrócić e, te osoby, które zginęły. A my przez ten czas się po prostu stąd e, wycofamy. Na razie przynajmniej. E, może mógłbym ich teraz pokonać już. Mm, nie byłoby to jakieś e, pewnie specjalnie trudne, ale chcę wam pokazać trzeci poziom ewolucji, nawet kosztem zwycięstwa. Bo nie o to w tym chodzi, żeby zawsze wygrywać, tylko żeby też pokazać, jak to wszystko wygląda. No tak dużo nam wcale tutaj nie brakuje do tego. Skąd te ptaki tu się w ogóle pokazuje? Zawsze jak jemy, to jakieś ptactwo tu musi przylecieć. Patrzcie, jak teraz bardzo ładnie powinny potwory się wykończyć. Wow, wow, wow. Ups. No niestety to był błąd. Nie powinienem tam czekać. Troszeczkę im wpuścimy tutaj. Na odchodne. I jeszcze raz. Co to tak robi?
Odnowimy trochę naszą tarczę. Ups. Przez przypadek użyłem nie tego. Nacisnąłem nie ten przycisk, co chciałem. Wycofujmy się dalej. O wow. Trochę jak widzicie nieraz szaleję tutaj, nic takiego nie zrobiłem, żeby mm, Kraken tak właśnie zareagował. Cinajmy. O nie. Łowcy są blisko niestety. A ja tego nie chcę jeszcze tutaj z nimi starcia. Więc wycofujmy się dalej. Jeszcze dalej. Delikatna jakaś przecinka była. Mam nadzieję, że nie wysypie mi się gra po raz kolejny. Czy po raz drugi w zasadzie, ale nie chciałbym tego. Ponieważ, ponieważ jest to, <laughs> wiadomo, irytujące dosyć. Tym razem może nam się uda go zeżreć, zanim tu przyjdą. Zawsze chociażby sobie odnowimy ten nasz pancerz. Dużo nam już tutaj nie potrzeba, jeżeli chodzi o ewolucję. Giń. Mam nadzieję, że te dwa stwory wystarczą, które teraz pochłoniemy, żeby ewolu- ewoluować. I dokładnie. Nie czekajmy już dłużej. Pomimo tego, że tu oni przybiegli, mam nadzieję, że uda mi się ewoluować i nie stracę całego pancerza. Chociaż to mógł być błąd, który może kosztować mnie życie. Dokładnie, cały pancerz nam zbili przez ten czas. Teraz mam jeszcze nową umiejętność, którą właśnie wybrałem, to są te miny, miny Banshee. One są bardzo ciekawe, jak widzicie. To jest taka kolejna nasza zdolność zasięgowa, która jest, myślę, dosyć ciężka dla... O, jak widzicie, bardzo ładnie można atakować tutaj ich z tego. Nie wiem, czy to jest dosyć uczciwe, że ja tak się utrzymuję tutaj w górze długo i czy to nie jest jakiś bug gry, nie jestem pewien. Jeżeli jest, to napiszę o tym na forum gry, bo nie jestem pewien, czy ja tak powinienem tutaj sobie lewitować tyle czasu.
Gdzie oni są? Gdzieś tutaj są. Kurczę, nie widzę ich. A zresztą nieważne. Udajmy się do power planta, power, przepraszam, relaya i zniszczmy go. A tutaj jesteście, tak? Bronicie sobie. Te miny są mi tutaj niepotrzebne. Ups. Może to jednak nas kosztować życie, z tego co widzę. Nie jest takie proste. Atakujmy tutaj szybciutko tymi minami. Dokładnie, vortex. Zleciałbym trochę na dół i może użyjemy właśnie tej kulki. Bardzo ładnie. Ciężko jest mi w nich trafić, kurczę, trochę. Mam z tym drobne problemy. Jeszcze tylko jeden został, dobrze widzę? Dokładnie, jeszcze. Kurde, odnowili się. No niestety, ale może to się jednak dla nas zakończyć śmiercią. Pomimo moich starań usilnych. Chyba że ewentualnie się stąd po prostu wycofamy. Jest na to szansa, teraz w zasadzie. Mm, ale chciałbym ich ubić. <laughs> I tu nam został jeszcze jeden do ubicia. Może się uda, a może się nie udać. Ups. To chyba jednak nie było zbyt mądre posunięcie z mojej strony. Chyba że odnowimy troszeczkę sobie teraz życia. Może na tyle dużo odnowimy, że zdążymy ich tutaj ubić, zanim się zregenerują. Albo i nie zdążymy. Co nas to atakuje znowu? Dobra. Wóz albo przewóz. Niszczymy power relaya. Już widzę, że niestety oni nadlatują. Już jeden biegnie tutaj.
Niestety już nas strzela. Poślemy tam troszeczkę tych min. Nie wiem, czy zdążymy to rozwalić. Dawaj, dawaj, Kraken. Zostały nam dwa paski życia. Tak, tak, tak. Już naprawdę niewiele nam brakuje do zniszczenia tego Power Relaya. I wykończ. No i tak oto właśnie wygraliśmy grę Krakenem. Proszę bardzo. Stwór jest naprawdę mobilny, jest świetny, moim zdaniem. Dużo lepszy od Goliata, ze względu właśnie na tą mobilność w Goliacie. Bardzo mi tego brakowało. Te ataki obszarowe, te ataki dystansowe. Po prostu bajka. Nie wiem, prawdopodobnie jakoś go znerfią, bo <clears throat> sami widzieliście te unoszenie się w powietrzu. Wydaje mi się, że z tym jest coś nie tak, że tak długo to trwać nie powinno, chociaż nie wiem, może jednak powinno, może ja się jakoś blokowałem o tą całą osłonę, która tam jest na górze. No ale nieważne, tak? Nieważne. Jeżeli wiecie coś na ten temat, to z chęcią posłucham waszych opinii. Możecie napisać to oczywiście w komentarzach pod filmem, co o tym sądzicie. To tak właśnie powinno wyglądać, czy może jednak nie. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o materiał właśnie z Bety Evolve. Czy kupię tę grę? Nie wiem jeszcze, czy ją kupię. Zastanowię się nad tym. Jak na razie bardzo mi się podoba. Zobaczę jeszcze, co takiego pełna wersja będzie miała dla nas do zaoferowania, ile trybów i tak dalej, bo jak na razie ten tryb ewakuacji i ten tryb całe polowanie, no trochę to jest za mało. Daje to frajdę, ale powiem wam szczerze, to taka czysta farma jest. Ile to można po prostu tak grać na tych samych map jest też za mało, już o tym nie, nie wspominając, tak. No ale dobra, już nie będę tutaj więcej przedłużał tego filmu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i to tyle. Cześć!